Rząd bierze się za freak fighty, loterie, internetowe kasyna i strony z lootboxami. Czy to koniec internetowych patologii, czy być może jedynie gra wizerunkowa rządzących?
Oho, oho.
Oprócz tego wiemy już, jaki był rezultat odwołania się Buddy od decyzji o areszcie. Caroline Derpienski wrzuciła niepokojące Insta Stories, a Team X wraca na YouTube'a, ale jednak nie wraca.
What?
I to nie wszystko, o czym dzisiaj porozmawiamy, bo jak zwykle dzieje się bardzo dużo, ale nic się, drogi widzu, nie martw, ja nazywam się Tomasz Andrzej, będę twoim przewodnikiem, a jeżeli chcesz sobie nie przegapić kolejnych odcinków, żeby być na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się w internecie, to sobie w tym momencie proszę cię ładnie, mordeczko, zasubskrybuj kanał. A jeżeli już subskrybujesz, to na pewno pamiętasz, że jakiś czas temu polecałem zdrową paczkę od dietetyki nie na żarty, czyli zestaw czterdziestu siedmiu potężnych e-booków dotyczących diety, budowania sylwetki, a także treningu. I bardzo miło mi poinformować, że cała dwadzieścia cztery za niecałe dwie stówki kup naprawdę warto.
Co, jakaś loteryjka do e-booka?
A my tymczasem zaczynajmy. A zaczniemy sobie od szybkiego omówienia dziwnego filmu, który pojawił się na byłym kanale Teamu X.
Tak, to bez loterii?
Kanał Teamu X został zamknięty jakiś czas po tym, jak Konopski opublikował swój film w sprawie afery Gate, w którym to spory rozdział został poświęcony między innymi działaniom agencji Spotlight, która za ten konkretny projekt odpowiadała. Kanał został wtedy przemianowany na Daz Show i jedyne treści, które na nim pozostały, to klipy muzyczne. Natomiast w niedzielę dwudziestego siódmego października dziwne rzeczy zaczęły dziać się na tym kanale. Mianowicie nazwa profilu została przemianowana na Collab Productions, a potem pojawiło się na nim to wideo zatytułowane Czy ktoś tu jeszcze jest?
Halo, czy ktoś tu jeszcze jest?
No nie, znowu kurwa chcą jakieś dzieci wypromować z dupy, tylko po to, żeby czerpać z nich hajs?
Ej,
No to już nie zadziała, no już wcześniej nie działało.
zobaczcie!
Film zdawał się być zapowiedzią czegoś zupełnie
W sensie ja rozumiem, gdyby tam jeszcze jakkolwiek zlikowali, chociaż przebłysk dali osób, które są chociaż troszeczkę popularne, kurwa, żeby promować ten projekt, a nie jakieś znowu cztery randomowe osoby z dupy, to coś wolałem.
nowego. Można było zauważyć rozmazane cztery kobiece sylwetki, no i informację, że jutro o szesnastej trzydzieści coś się wydarzy. Jutro, czyli w poniedziałek dwudziestego ósmego października. No teraz, kiedy nagrywam te newsy, mamy godzinę dwudziestą pierwszą trzydzieści i nic się nie wydarzyło. Chociaż nie, przepraszam, okłamałem was, wydarzyło się i to nie mało, bo ten film został <laughs> skasowany z kanału Teamu X, a jego nazwa ponownie zmieniła się z Collab Productions na Daz Show i chyba ktoś udaje, że nic się nie wydarzyło.
X D.
A jaka może być tego przyczyna? Nie wiem, choć się domyślam, bo śledziłem sobie mniej więcej na bieżąco, jak ten film idzie i niestety tego nie zescreenowałem, ale miał on bardzo mało wyświetleń, bo nie mówiliśmy tam nawet o dziesiątkach tysięcy po kilku godzinach, a raczej o kilku tysiącach, co jak na kanał, który ma prawie milion subskrypcji, jest co najmniej mizernym wynikiem, a na dodatek komentarze i oceny były raczej negatywne. Wygląda więc na to, że próba powrotu nowego Teamu X póki co została odsunięta w czasie, bo trailer nie zrobił takiego szumu, jak się autorom wydawało, że zrobi. Ktoś mógłby się zastanawiać nad tym, czy przypadkiem agencja Spotlight nie sprzedała udziałów do marki komuś innemu. Natomiast z pomocą przychodzi nam tutaj K R S, który to nakierowuje nas na podmiot Collab S P Z O, w którym to prawie dziewięćdziesiąt procent udziałów posiada firma kontrolowana w całości przez Wojtka Szaniawskiego, czyli założyciela i właściciela agencji Spotlight. Także może już nie za pośrednictwem agencji Spotlight, ale to dalej ci sami ludzie. Ale czy będą jeszcze próbowali wracać po tym, jak ten trailer tak fatalnie się przyjął, że aż musieli go skasować? Zobaczymy, a jak się to wydarzy, to ja na pewno Cię poinformuję, dlatego zasubskrybuj sobie, drogi widzu, żeby nie przegapić. Swego czasu ciężko było przegapić osobę Caroline Derpienski, o której w internecie było bardzo głośno przez dłuższy czas, natomiast
Czy było bardzo głośno? To jest popierdolone. Jak może być za osobę, która kreuje swoją postać w internecie poprzez zakupywanie fałszywych e, subskrybentów i obserwujących? Jest pojebane, że taka osoba rzeczywiście osiągnęła swój cel. Czyli wychodzi na to, że jak w coś bardzo mocno wierzysz, to się to w końcu kurwa ziści.
w ostatnim czasie zrobiło się
Przecież ta laska nawet w jakichś programach telewizji występowała ostatnio. Jest na tym kurwa na Netflixie czy na jakimś innym Prime. Oglądaliśmy jakąś Good Luck Boys.
jakoś tak cicho. Aż do momentu publikacji tego oto Insta Stories.
dziesięć milionów kurwa.
Relacja przez pięć lat. Dłużej nie mogę udawać. Proszę, módlcie się za mnie, módlcie się do Boga. Kocham was całym sercem. Pisze Caroline, dodając zapłakane zdjęcie bez makijażu. Następnie udostępniła ona dużo smutnych memów. Na przykład taki, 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 taki. A następnie otrzymaliśmy potężną historię ze szczegółami, którą wam teraz streszczę. Caroline opowiedziała swoją perspektywę ich związku, w który
To jest miłość, widzicie to? To jest kurwa, to jest prawdziwa miłość. Tak wygląda miłość, widzowie. Miłość do pieniędzy.
weszła mając zaledwie siedemnaście lat. Przypomnijmy, jej mężczyzną miał być sześćdziesięcioletni milioner.
Ja się nie dziwię.
I jeżeli wierzyć w to, co influencerka pisze, no to rzeczywiście byli ze sobą, ale w tej relacji nigdy się nie układało, bo kto by się spodziewał, ten sześćdziesięcioletni pan z dużą ilością pieniędzy wziął sobie taką młodą dziewczynę pod skrzydła, nie z miłości, tylko cynicznie, tak przynajmniej twierdzi Caroline. Twierdzi, że wcale nie była z nim dla pieniędzy, bo wielokrotnie
Wcale kurwa, nie, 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 to miłość jest.
podczas ich relacji były okresy, gdzie facet nie miał grosza przy duszy i musiał się odkuwać.
Ja nie chcę mi się wierzyć, kurwa, to jest takie walenie w chuja. To ciekawe, skąd wziąłeś te wszystkie kurwa subskrypcje i bogate rzeczy, skoro nic kurwa przez całe życie nie robisz.
Ich relacja jej zdaniem miała być bardzo burzliwa, mieli często rozstawać się ze sobą i schodzić, ona miała bardzo się dla niego poświęcać, a w zamian otrzymywać jedynie bluzgi i obrażanie jej. Później miał ją przygarnąć jakiś inny sześćdziesięcioletni facet, który był dla niej dużo lepszy niż milioner
Nie wiem, jakieś podobanie do sześćdziesięciolatków, kurwa, tak z dupy. Bez, bez powodu. Ona po prostu kocha sześćdziesięciolatków z milionami na koncie.
Jack. Później znowu się spiknęła, ale generalnie pisze, że pomimo, że bardzo ją krzywdził, to ona mu mocno współczuje i rozumie, że to jest po prostu kwestia jego słabej psychiki i go za to nie wini, a jego bliskim życzy jak najlepiej.
Nie dla pieniędzy.
Na końcu skwitowała gorzko. Popadł w manię, gdzie miłość się skończyła, tylko ja byłam jedyną osobą na świecie, która może kreować jego wizerunek milionera. Jednocześnie nie chciał się ujawniać, co było mega dziwne, ale wśród kolegów i współpracowników brylował. Codziennie kazał wstawiać chociaż jednego posta, Instastory musiało być aktywne, jak nie, to miałam krzyki i słyszałem, że jestem leniwa, do niczego głupia. Następnie Caroline wstawiła rzekomo es em esy różnych wiadomości od swojej mamy, która prosi, żeby ją skasować, pisze, że ten jej y, milioner Jack to gangus i że zepchnie ją z balkonu albo naśle na nią ludzi. No i potem jeszcze mu zarzuciła, że dawał jej fejkowe zegarki i torebki. I ja mam z tym całym zalewem
<laughs> Biedna.
Bidula, bidula dostawała fejkowe, kurwa, rzeczy. Nie, czyli jej milioner nie był milionerem tak naprawdę?
informacji ze strony pani Derpieńskiej kilka problemów.
Matko.
Po pierwsze, jej konto na Instagramie cały czas pozostaje aktywne i postuje zdjęcia, na które to cały czas dokupywane
Patrzcie, jaka biedna osoba. Matko. To jest sto procent napierdalana baba. Masz jakiegoś sześćdziesięcioletniego milionera gdzieś tam z tyłu? Kurwa, to czemu tak mało pieniędzy do domu przynosi? Gdzie jest moje Ferrari?
może są dokupowane? Ano chociażby po tym, że najnowsze zdjęcie na jej profilu ma sto trzydzieści osiem tysięcy polubień i tylko jeden komentarz. No ale to, że dolarsowa królowa kupiła sobie followersy i dużo lajków kupuje, no to już wiedzieliśmy. Natomiast pomimo rzekomego kryzysu, rozstania i publikowania tego typu informacji, w ostatnim czasie na jej profilu nic się nie zmieniło. Po drugie, bardzo nie kupuję tego zdziwienia, że wszystko, co było w jego życiu, było fejkowe, biorąc pod uwagę, że wszystko, co zostało stworzone w jej
Ona jest zrobiona też, kurwa, więc...
życiu, było fejkowe. Cały jej profil był fejkowy, jej followersi byli fejkowi, jej lajki były fejkowe, wydarzenia z jej życia były fejkowe. I patrząc na ilość zabiegów medycyny estetycznej, które Karolina na sobie przeprowadziła, to ona też była fejkowa, szczerze rzecz ujmując. Więc całej tej perspektywy młodej, skrzywdzonej i bardzo zakochanej dziewczyny ja nie kupuję. I po tym wszystkim, co Caroline nam zaserwowała w internecie, próba stworzenia historii, jakoby z tym sześćdziesięcioletnim panem była z miłości, a wcale nie dla jego pieniędzy, nie brzmi legitnie. I to nam daje dwa możliwe warianty tej sytuacji. Ten bardziej prawdopodobny jest taki, że cała ta sytuacja to fejki, ustawka, by po prostu zwrócić na siebie uwagę, bo jakoś tak w ostatnim czasie o pani Caroline Derpieński było dosyć cicho. To jest moim zdaniem wariant bardziej prawdopodobny, więc bym się w tę historię za specjalnie nie wczuwał. Drugi wariant natomiast jest taki, że to, co pisze, jest szczere i po prostu oderwanie od rzeczywistości tych rzeczy wynika z tego, że jest w bardzo silnych emocjach i aktualnie nie do końca racjonalnie myśli o tym, co robi. Co mogłoby w jakiś sposób tłumaczyć te wszystkie dziury logiczne w jej wywodzie, a także bardzo skrajną perspektywę pokazującą ją wyłącznie jako ofiarę, no i tego pana milionera jako wyłącznie oprawcę. Natomiast nawet jeżeli to, co pisze Karolina, to prawda, to w ogóle nie czuję się źle z tym, że jej w to nie wierzę, bo wszystko, co budowała dotychczas, budowała na kłamstwie i fałszu. Więc tak sobie myślę, że niby dlaczego teraz miałoby być inaczej. Morał z tego jest taki, że jak dziewiętnastoletnia dziewczyna opowiada wam, że nie jest sześćdziesięciolatkiem dla pieniędzy, to jej nie wierzcie. I tyle. Na niemałą próbę na pewno wystawiana jest też aktualnie relacja Grażynki i Buddy, ponieważ ci państwo po spektakularnym zatrzymaniu przez C B S aktualnie siedzą w areszcie. I to, przepraszam, muszę się poprawić, nie w areszcie, tylko w aresztach. Dwóch różnych, żeby nie mieli ze sobą kontaktu. Między innymi ta decyzja prokuratury pokazuje, jak bardzo poważnie podchodzi ona do tej sprawy. Z drugiej strony natomiast obrońca tych państwa poinformował publicznie, że Kamil i Grażynka będą od tej decyzji składać odwołanie, które to zostało rozpatrzone wczoraj, dwudziestego ósmego października w godzinach porannych. No i słuchajcie, finalnie o piętnastej trzydzieści pięć dostaliśmy informację z Sądu Okręgowego w Szczecinie, który to podtrzymał dotychczasowe środki zapobiegawcze w postaci tymczasowego aresztowania i na dodatek wyznaczył dokładną datę, do kiedy ci państwo będą w aresztach
Oho. No ciekawy jestem, na ile ta y, dokładna data będzie rzeczywiście stabilna, w sensie no już wiemy, że oni sobie lubią przedłużać ten y, tymczasowy areszt o nieskończonej ilości, nie?
siedzieć. Mianowicie póki co zapowiada się na ich odsiadkę aż do jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli jeszcze przez dwa i pół
No to czyli trzy miesiące.
miesiąca, w tym w okresie świątecznym oraz na Sylwestra. Na tę informację radca prawny obsługujący tych państwa wrzucił pismo na swoje Instastories, w którym generalnie poinformował, że się z tą decyzją nie zgadza i jest niefajna. Fani Buddy w związku z tym będą dalej koczować pod aresztem, krzycząc, że są murem za Buddą, a użytkownicy wykopu za to dalej świętują, wiedząc, że nikt nie zabierze im meblościanek i promują inne hasło Budda za murem. Natomiast czy murem za swoim ulubionym portalem staną użytkownicy Ask F M? Myślę, że nie, bo platforma swoje czasy
W sensie po co? Ktoś jeszcze korzysta z A S F K, z Ask F M? dziewięćdziesiąt procent ludzi w internecie nawet nie wie, czego, do czego to jest, kurwa, teraz.
największej popularności ma dawno za sobą, a myślę, że młodsza część z Was może nawet Aska nie kojarzyć. Otóż była to strona, gdzie każdy mógł założyć sobie profil i odpowiadać na pytania innych użytkowników. Coś takiego robi się aktualnie głównie na Instastories, wrzucając stosowną ankietę, w której ludzie właśnie mogą nas pytać, a my możemy sobie później na to
Do czego to naprawdę, Maciej, nie wiesz? Znaczy w sensie to była taka ankietowa stronka bardziej. Przychodził sobie typek, zadawał ci pytanie i ty mu odpowiadałeś.
odpowiadać. No to przed Instagramem i przed Instastories mieliśmy Aska.
W skrócie.
I tutaj swoją drogą ciekawostka dinozaura, z portalu Ask wywodzi się sporo influencerów. Między innymi Marcin Dubiel zaczynał swoją popularność zdobywać właśnie na Asku. A dopiero później wspólnie ze Stu zaczął tworzyć content na YouTubie, będąc już jednak całkiem popularnym młodzieżowym celebrytą na platformie właśnie Ask. Te czasy jednak dobiegają końca, ponieważ ten portal właśnie ogłosił, że pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nastąpi
I tak, że kurde, tyle czasu się utrzymał ten Ask, Matko Boska.
jego oficjalne zamknięcie. Powodem jest oczywiście spadająca popularność platformy i fakt, że są po prostu, jak sami przyznali, zbyt archaicznym bytem w porównaniu do aktualnego poziomu social mediów. I z tym ciężko się nie zgodzić, jest to kawałek fajnej internetowej historii. Natomiast myślę, że patrząc na to, jak mocno został wyparty przez inne platformy, to zaskoczeniem jest, że utrzymał się na rynku i tak bardzo długo.
Ja już myślałem, że dawno był zamknięty, ale proszę.
Podobnie jak internetowe loterie youtuberów i strony ze skrzynkami, ale jak się okazuje, koniec tych bytów w przestrzeni internetowej może być bliższy, niż nam się wszystkim wydaje.
Oho.
Jak poinformowało bowiem Ministerstwo Finansów, już pierwszego listopada rząd powoła do życia zupełnie nowy departament zajmujący się stricte kwestiami hazardu internetowego. Jak czytamy na stronie Business Insider, czternastego października minister finansów Andrzej Domański podpisał zarządzenie, które tworzy nowy departament regulacji rynku gier i co ważne, to był ten sam dzień, w którym zatrzymany został Budda. Teoretycznie te dwie informacje się ze sobą nie łączą, ale w praktyce osoba z resortu finansów przedstawiła redakcji Business Insidera dosyć ciekawe spojrzenie na sprawę. Takie założenie było od początku, że ministerstwo zajmuje się tworzeniem prawa, a Krajowa Administracja Skarbowa jest od kontroli i ścigania nieprawidłowości. No i to jest bardzo
Jestem bardzo ciekawy, jak oni to ugryzą. W sensie, jeżeli będą rzeczywiście starali się to z- z- zablokować, to co zrobią w takim razie z, z grami? W sensie, co będzie z Fifą, co będzie z C S-ikiem, bo no już mieliśmy taką sytuację w sumie w tych, w Francji, nie? Mikro tak głośniej? Jak to kurwa?
Sygnał, czym ten departament będzie się zajmował.
Może przebijać.
Tak jak Krajowa Administracja Skarbowa we współpracy z urzędami będzie mogła ścigać internetowych gagatków za łamanie prawa, tak nowy departament ma skupić się na tym, by prawdopodobnie zaktualizować to prawo już istniejące, by dostosować je do panujących na rynku realiów.
I już jest? Okej, nie wiem, dziwne.
A żeby dodać tej informacji pikanterii, przeczytam Wam jeszcze ostatni akapit z artykułu, który cytuję. Krajowa Administracja Skarbowa chwali się, że w tym roku szkolnym kontynuuje wspólnie z resortem edukacji akcję Hazard nie daj się wciągnąć. Projekt ma zwrócić uwagę na uzależnienie, problemy finansowe czy wyizolowanie społeczne, które wiążą się z rozpowszechnianiem gier online z elementami hazardu i typowych gier hazardowych.
Okej, czyli rozpowszechnianie gier online z elementami hazardu i typowych gier hazardowych, czyli stricte właśnie uderzenie e, w lootboxy. No bądźmy szczerzy. E, a więc zobaczymy, jak to ugryzą. W sensie będzie mi bardzo ciężko to ugryźć. E, ale wydaje mi się, że jeżeli się złapią, to złapią się za wszystko. I to będzie w takim razie drugi czy trzeci kraj na świecie, który będzie próbował jakoś, jakkolwiek to ugryźć. Jestem ciekawy, czy cokolwiek zmienią, czy to jest takie kurwa płytkie gadanie tylko i wyłącznie ze względu na to, że aktualnie zrobiło się głośno, żeby zebrać troszeczkę, wiecie, głosików i, i, i później to obsrać, nie? Tak totalnie szczerze, ja już wam też to mówiłem, widzowie, jeżeli skrzynki spadną, to spadną. W sensie, whatever. Dopóki jest to legalny biznes, ja nie czuję jakiegoś, jakiejś odpowiedzialności moralnej, żeby tego nie reklamować. Szczególnie, że no jest to jeden z niewielu e, partnerów naszego kanału. A no, dopóki jest przyzwolenie na promowanie jakichkolwiek superbetów, nie superbetów i nawet przez te same osoby, które kurwa to negują, to tym bardziej nie, nie czuję jakiegoś e, moralnego piętna na sobie.
Jest to wszystko, co się
A dopóki jest to legalną rzeczą, no to nie widzę żadnego problemu. Gdyby to zostało zakazane, to jasne, oczywiście, że tak, kończymy współpracę i tyle.
dzieje, na pewno krokiem
Z Pandorą też było głośno, a ilu poleciało? Myślę, że mam, że mam odpowiedź. No, no, tak mi się wydaje, że to jest pierdolenie pod publiczkę. No jeżeli nie, no to po prostu zakończymy tą współpracę. Jeżeli tak bardzo chcą o to walczyć, to spoko, rozumiem.
w bardzo dobrą stronę i zastanawiam się w związku z tym, czy Konopski być może celowo wycelował swój materiał o Keydropie właśnie na teraz, bo miał
Ale nadal pamiętajmy, że prawo nie działa wstecz, więc jeżeli powiedzmy na przykład ściągnęliby i rzeczywiście zakazali jakąś nowelizacją ustawy jakkolwiek lootboxy, to normalnym jest to, że no wszyscy skończą tą współpracę, bo raczej no, ludzie nie chcą promować nielegalnych rzeczy. No i tyle. W sensie tu nie, nie ma za bardzo to się, co się rozdrapywać nad tym tematem, nie?
w tej sprawie jakieś przecieki? Nie wiem, ale jeżeli tak, to był to świetny ruch. A jeżeli jest to po prostu szczęśliwe zrządzenie losu, to miejmy nadzieję, że nowy departament jak najszybciej zajmie się uregulowaniem istotnych kwestii, które od lat pozostają w szarej strefie. A to nie
No właśnie, ale z tymi, z tą powiedzmy szarą strefą, No będzie o tyle problem, że to, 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 to nie tylko w Polsce to jest, nie? To jest na całym świecie i, i nikt z tym nic nie zrobił. Może będą próbowali zrobić to te, na, dla przykładu, żeby być pierwsi w Europie, czy no chociaż no nie no. Nie wiem, no nie, nie mam pojęcia, zobaczymy. To też nie chcę gdybać jakoś bez sensu.
Nie koniec informacji w sprawie rządu, który zamierza brać się za różne internetowe
Wszystkie losowania zaraz zakażą? Znaczy, no dobra, no ale jak się też już chcemy w takie coś bawić, to ile jest kurwa uregulowanych prawnie losowań? No to come on.
nieprawidłowości i patologie. A przynajmniej tymi słowami nasi politycy zaczęli opisywać federacje i gale freakfightowe. Kilka dni temu minister sportu Sławomir Nitras poinformował, że dowiedział się właśnie, swoją drogą rychło w czas, o tym, że jakaś freakfightowa federacja Fame M M A zorganizowała
Jak już coś robimy, to róbmy to balls deep, nie? Jeżeli mamy czymś się zająć i czegoś zakazywać, to zajmijmy się całym podmiotem, wszystkim.
galę na P G E Narodowym i walczyła tam jakaś patologia.
Delikatne uderzenie było.
No i zdecydował się mocno wypowiedzieć. Powiedział, że to nie jest miejsce, gdzie jeden człowiek rozbija drugiemu nos kolanem.
Stadion Narodowy to jest miejsce święte, a nie miejsce, w którym jeden człowiek kolanem rozbija nos drugiemu człowiekowi.
No i ktoś by powiedział, dobra, jakaś tam wypowiedź ministra spóźniona w ogóle o dwa miesiące, o co chodzi i chyba nie ma to większego znaczenia. No otóż okazuje się, że
W sumie mnie to bardzo śmieszy, jakie to ma wszystko powiązania ze sobą, nie? Niby Stadion Narodowy, święte miejsce, którym tylko można uprawiać sport i tak dalej, ale ten sport również się łączy od razu, kurwa, z wszystkimi bookmacher- book, bookmacherami. Kidrop niszczy dzieci, to dzieciom i kurwa ludziom życie. Dobrze, że kurwa bookmacherzy nie niszczą, nie? W sensie to jest wszystko kurwa połączone. Wydaje mi się, że to się wszystko zazębia w tak kurwa dziwny sposób, że tym bardziej mnie to skłania do myślenia o tym, że jest to tylko takie czcze gadanie i do niczego nie, do, nie doprowadzi.
chyba szykuje się coś grubszego, ponieważ wczoraj, dwudziestego ósmego października, Polsat News oraz Interia przeprowadziły zmasowany atak w stronę
Przypominam, że biorą się za to ludzie, którzy obiecywali tak zwane sto konkretów i no słabo im idzie realizacja tych obietnic. I o ironia, nie są już razem z partią Razem.
polskich freak fightów.
<laughs>
I mówiąc o zmasowanym ataku, naprawdę niczego nie wyolbrzymiam. Na stronie Polsat News kolejne artykuły z kolejnymi wypowiedziami polityków pojawiały się godzina po godzinie. Podobnie krytyczne artykuły w dużej ilości zaczęły pojawiać się na portalu
Jakby pamiętajmy, że wszystko, co się dzieje, nie dzieje się bezinteresownie. Tam, gdzie jeden traci, drugi musi zyskać, nie? I to tak samo jest jak Konopski, wypuszczając film o skrzynkach, też nie robił tego bezinteresownie, bo no jednak garze kurwa z tego, ile ten film zrobił pieniędzy, przeznaczy na swoje wydatki i rozwijanie swojego kanału, plus, nie wiem, swojej osoby. Tak samo jak ten film na pewno mu przyniósł ogromną, e, ogromny rozgłos, szczególnie w aktualnym momencie. Więc tak jak mówię, ręka rękę myje, nie?
A w telewizji Polsat News wyemitował specjalną transmisję pod hasłem Nie dla walk celebrytów. A audycja była opatrzona takimi nagłówkami jak Walki celebrytów niszczą polskie dzieci. Gale Freak Fight to nie rozrywka, to niebezpieczeństwo. Walki promują agresję. I tak dalej, i tak dalej. No i słuchajcie, wygląda na to, że rząd i media odpalają we Freak Fighty naprawdę potężne działa, ponieważ na Polsat News pojawiły się wypowiedzi byłego premiera Mateusza Morawieckiego, posła Konfederacji Krzysztofa Bosaka, a także wicepremiera Krzysztofa Gawkowskiego. I szczególnie ten ostatni, którego zdanie jest najważniejsze, bo jest on członkiem rządu, wypowiadał się o Freak Fightach szczególnie ostro.
No co do tego nie mam żadnych wątpliwości, dlatego że jeżeli mamy do czynienia z nadużywaniem siły, mamy do czynienia z przestępstwami, tak to nazywajmy, przeciwko zdrowiu czy życiu innego człowieka, to powinni one
Ale o co chodzi teraz z przestępstwami? Chodzi o konferencje, tak? Że oni siebie tam atakują, wyzywają i tak dalej, grożą sobie i tak, i tak dalej, i tak dalej pod show typowo.
być ścigane. Te treści są po prostu przez kogoś oglądane, jeżeli się same napędzają.
No, no i a jeżeli chodzi o walki po prostu w ringu, no to też pierdoli głupoty. No w takim razie, czyli walki sportowe są dokładnie tym samym, nie? Tylko tu nie walczą zawodowcy.
A napędzają się dlatego, że ktoś je udostępnia. Więc ci, którzy udostępniają, ci, którzy wrzucają, często na tym zarabiają, też powinni mieć świadomość z tyłu, że będą ścigani. I już ta sprawa się toczy. Digital Service Act, D S A, znany jako D S A, w Polsce jest już realizowany w, po konsultacjach społecznych i on też będzie tą walką z streamingiem, udostępnianiem hejtu w sieci czy dezinformacją walczył.
To są bardzo mocne stwierdzenia i ewidentnie nie jest to element swobodnej wypowiedzi,
Tak, żeby się Biedroń jeszcze wypowiadał. Wiesz, co by było ogólnie waret, kurwa, najlepszym tutaj zwieńczeniem tej wypowiedzi? Jakby się Biedroń wypowiadał do soundtracku Kaczmarskiego, kurwa. O, to by było genialne. No, to, <laughs> to bym mógł wtedy posłuchać takiej wypowiedzi bardzo chętnie.
tylko przygotowane wystąpienie, które ma bardzo konkretnie wyrazić postawę polityka względem tego zjawiska. A to jest sygnał o tym, że wokół
W sensie, no to jest gra polityczna, nie? Łapią się hot tematów, szczególnie jak jest jakiś temat, do którego bardzo łatwo się dojebać, no akurat Fame M M A, no bardzo łatwo się dopierdzielić tam do dużej ilości rzeczy, szczególnie, że no tutaj już byli, kurwa, no gangsterzy promowani bardzo często na tych galach i to strict tacy poważni, jakieś słowiki, nie słowiki, yy, ludzie, którzy aktywnie działają cały czas w półświatku. W którymś momencie z tych takich gal bicia się sławnych osób stało się promowanie sławnych osób i ich po prostu tworzenie.
branży freakfightowej naprawdę zbierają się ciężkie czarne
Im groźniejszy, tym lepszy. To jest trochę pojebane, to fakt.
chmury. Były premier Mateusz Morawiecki wspomniał tylko o tym, że no, powinna wydarzyć się jakaś interwencja po konsultacji z ekspertami, a on sam wróci zaraz do domu i upewni się, czy jego dzieci aby na pewno nie oglądają tych celebrytów.
Od razu sprawdzę wieczorem z moimi dziećmi, czy przypadkiem one czegoś takiego też nie oglądają.
<laughs> Dieta to serio, nie oglądamy.
Dosyć rozsądnie w tym temacie natomiast wypowiedział się Krzysztof Bosak, wspominając,
Fakt, albo chcą odwrócić uwagę od siebie? Też może być taka sytuacja. No jakby też ty-, typowa zagrywka, czyli mamy jakiś hot topic, do którego bardzo łatwo się przypierdolić, bardzo łatwo zrobić na tym e, gigantyczny szum, a po drodze przepuścimy sobie jakąś kurwa ustawkę, nie? To też takie normalne.
O tym, że on oczywiście przyjrzałby się tego typu <clears throat> zjawiskom, ale zwróciłby uwagę może na to, żeby bardziej zachęcać młodych ludzi do uprawiania fajnego amatorskiego sportu, promować sekcje sportów walki, czy w inny sposób zachęcać młode osoby do aktywności zamiast do siedzenia przed komputerami,
<laughs> Syn Morawieckiego, tato, zostaw to to Sigma. No, jestem ciekawy, czy kurwa ten synowie Morawieckiego też chodzą i krzyczą i Ohio Skibidi Sigma Boss, <laughs> czy tam coś, Rising.
żeby może to jakoś zainteresowanie galami po prostu wykorzystać i fajnie przełożyć na coś dobrego. Wygląda
Ale tato, jesteś Skibidi Toilet Sigma.
na to, że sytuacja jest dosyć poważna, do tego stopnia, że Federacja Fame zdecydowała się wydać oświadczenie. Na przestrzeni
W sensie jest głośno, muszą coś wydać, nie? Jakby
sześciu akapitów, pod którymi podpisał się Krzysztof Rozpara, współwłaściciel Fame, dowiadujemy się o wysokich standardach bezpieczeństwa federacji, o tym, że organizują oni zawody sportowe, w których rośnie ilość osób profesjonalnie
<laughs> nieźle ci ten giat przekopali w Sejmie. Graficznie, dziękuję za jedenasty miesiąc.
zajmujących się sportem, która bierze udział w walkach, że próbują ograniczać dostęp osobom małoletnim do tego typu treści, no i że jako federacja z pełnym zaangażowaniem podchodzą do kwestii odpowiedzialności społecznej, jak czytamy, starając się równoważyć aspekt rozrywkowy i edukacyjnych naszych wydarzeń. No i teraz tak, czy Fame w swoim oświadczeniu trochę pierdoli głupoty i przedstawia tylko część prawdy? Oczywiście, że tak. Czy politycy w swoich wypowiedziach pierdolą głupoty i pokazują tylko część prawdy? No oczywiście, że tak. Pan Gawkowski, który mówi, że no jak ktoś kogoś bije, to niezależnie od kontekstu tego, że go bije, to powinien być ścigany. Czy minister Nitras, który mówi, no że jak ktoś komuś kolanem rozwala nos, to nie może to mieć miejsca na Stadionie Narodowym. Widać, że kompletnie nie rozumie, o co tutaj chodzi, bo w ogóle nie chodzi o to, że ktoś komuś rozwala nos, no bo jak to robią na przykład w K S W, to to jest spoko. I gdyby robili to w Fame M M A, to też byłoby spoko, bo faktycznie duża część walk to są walki sportowe, które odbywają się na ładnych sportowych zasadach. Problemem tak naprawdę jest cały anturaż dookoła tego, chociaż tak naprawdę oprócz tego, że jest on problemem, to jest też głównym źródłem popularności freak fightów. I problemem jest to, że federacje próbują udawać świętojebliwe, że niby zwalczają takie zachowania i wcale zawodników do nich nie zachęcają,
A, to też jest, to jest pierdolenie. Oj, niedobrze zrobiliście. Niedobrze zrobiliście. W zamian za to, że tak zrobiłeś, to możesz walczyć teraz tylko u nas, a my zabierzemy ci jedną dziesiątą gaży, kawalerze. Teraz możesz wyzywać tylko ludzi tutaj, kurwa, już nigdzie indziej i musisz oddać jedną dziesiątą.
a potem kontraktują osoby, które rozmaite granice regularnie przekraczają i wszystko jest fajne, a potem jak takie jednostki po raz kolejny przegną pałę i zrobią komuś krzywdę w sposób niesportowy i taki, który absolutnie nie powinien mieć miejsca, no to federacja jest bardzo zdziwiona, że no ale jak to i w ogóle my teraz go ukaramy i zmniejszymy mu trochę gażę. I wtedy wszystko jest w porządku No bo przecież ziomek dostał od nas karę. A to, że całe widowisko jest oparte o tego typu akcje, to już nieważne. Moja ocena tego wszystkiego natomiast nie ma znaczenia, plus jestem nieobiektywny, bo sam się tam biłem i prowadziłem tę konferencję, bo mnie subiektywnie nawet to bawi i lubiłem sobie to pooglądać i lubiłem sobie na tym zarobić pieniądze, pomimo że pewne rzeczy nie do końca mi tam pasowały. Oto natomiast mniejsza, bo liczą się fakty, a fakty są takie, że jeżeli rządzący oraz media wchodzą w bardzo konkretną narrację, która ewidentnie nie jest efektem spontanicznej wypowiedzi, tylko czymś przygotowanym wcześniej przez sztab P R-owy, to oznacza, że backstage'owo najprawdopodobniej są już podejmowane pewne decyzje dążące do tego, żeby freak fighty w Polsce albo zablokować, albo przynajmniej bardzo mocno ograniczyć ich możliwości siania patologii w przestrzeni publicznej. I czy to dobrze? Zależy od kształtu prawa, które zostanie uchwalone, by ten rynek uregulować, choć patrząc po wypowiedziach polityków, będzie ono ostrzejsze niż lżejsze. Póki co natomiast większej ilości szczegółów brak, natomiast jeżeli takowe się w najbliższym czasie pojawią, to ja Was oczywiście o tym poinformuję, dlatego drogi widzu, żeby nie przegapić,
No pytanie, pytanie, czy to jest taka popelinka troszeczkę polityczna siata, czy, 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 czy coś będą z tym robić? Zobaczymy. Na razie, tak jak wszystkim streamerom, nie streamerom, yy, fighterom, freak fightowym, zostaje tylko czekać i się przyglądać sytuacji, no bo co innego. Dopóki jakieś kroki nie zostaną podjęte, to raczej będzie po prostu yy, karuzela się kręcić dalej, no i tyle.